Yo, <laughs> siema. Taki wolny styl, chcę sprawdzić, czy jeszcze jestem kurwa w formie. Czuję kurwa spokój, kiedy wchodzę ziomuś w beat, ej. To jest rozpierdol, więc rozpierdolę to w mig, bang. Wiesz, o co chodzi, wchodzi beat, a ja z nim. To nie jest kurwa polska wersja, to nie żaden film starodawny z lat kurwa 70. Mamy XXI wiek i wpierdalam się ciągle w beat tak ostro, że musisz czuć to mocno. A kiedy do tego dobija jeszcze kurwa wolny styl, to ej, to jest wyostrzony zmysł na to, żeby to rozjebać. Kiedy pizgam wolne style, to szczylu gleba, zamknij temat i zamknij gębę jak jebany kibel. Wiesz, o co chodzi, spłuczka pękła i masz lipę. Ej, bo może ciebie zalać. Wiesz, o co chodzi, masz wodę w piwnicy i krótkie spodnie. Wiesz, o co chodzi, w leginsach jest tobie wygodniej. Ja lubię kurwa luz czuć, ej, nie mam to człowiek. Daj mi kurwa trochę rapu, bitu z pułapu, to ci pokażę chłopaku, jak się wbija beat. Wiesz, o co chodzi kurwa, musisz tego posłuchać. Ej, prawda? <laughs> Trochę się rozpędziłem, ale jeżeli lubisz kurwa dobre gówno, to posłuchaj. A. Ej, nie pierdolę z dupy. Ten beat jest pojebany. <laughs> Yo, yo, yo.